Od przyjemnych samochodowych wycieczek po podróże do piekielnych otchłani. Dzięki Game Passowi w ciągu najbliższych kilku tygodni możemy spodziewać się mnóstwa przygód. Sprawdźmy więc, co nas czeka. Przystopujcie mnie, jeżeli już to gdzieś słyszeliście. Grupka nastolatków nie może się doczekać szaleństw bez nadzoru dorosłych podczas ostatniej nocy letniego obozu, kiedy nagle pośród ciemności słyszą dziwne odgłosy. Wyobraźcie sobie, co będzie dalej, bo ta opowieść może zakończyć się na ponad 180 różnych sposobów. The Quarry, które ukazało się 20 marca, to interaktywny horror czerpiący z klasyków gatunków, który daje graczom szansę sprawdzenia, jak dobrze poradziliby sobie w filmie grozy. Wcielając się w każdego z 9 wychowawców, samodzielnie lub z maksymalnie 7 innymi graczami, przez całą noc będziecie podejmować decyzje, które zadecydują o tym, kto z kim się zejdzie, kto komu złamie serce, a komu odpadnie głowa. To prawdziwie kinowe przeżycie, zwłaszcza w rozdzielczości 4K Ultra HD na Xbox Series X, więc zastanówcie się, czy nie wybrać The Quarry na główną atrakcję waszego kolejnego wieczoru strasznych filmów. Zachód nigdy nie wyglądał tak dziko jak w przepięknej, klimatycznej, trzecioosobowej strzelance Evil West, która trafiła do Game Passa 21 marca. Wcielając się w Jesse'ego Rentiera, wybitnego łowcę wampirów, przyjdzie wam przedzierać się przez hordy krwiopijców, a także innych diabelskich stworzeń, które akurat się napatoczą. Wasze wierne sześciostrzałowce uzupełnia rękawica miotająca błyskawicami, która pozwala łączyć ataki wręcz i dystansowe w kombosy rodem z Devil May Cry. A w trakcie pełnej akcji przygody odblokujecie wiele nowych umiejętności i gadżetów. Macie ochotę postrzelać na Dzikim Zachodzie w towarzystwie przyjaciół? To miasto jest wystarczająco duże dla dwóch rewolwerowców, bo Evil West pozwala rozegrać całą kampanię w trybie kooperacji online. Jeśli szukacie gry, która jest nieco mniej przyziemna niż większość znanych ziemskich gier strategicznych, ale nie tak odjechana jak niektóre z tytułów science fiction, Terra Invicta może być właśnie tym, czego szukacie. Terra Invicta, która trafiła do PC Game Pass 26 marca, to gra strategiczna ukazująca życie na Ziemi po inwazji obcych. Przejmując kontrolę nad jedną z 7 frakcji, na które podzieliła się ludzkość, przyjdzie Wam walczyć o ekonomiczną, militarną i polityczną kontrolę nad planetą, jednocześnie stawiając czoła pozaziemskim najeźdźcom i pomagając ludzkości w jej pierwszych krokach ku wieloplanetarnemu życiu. Czeka więc Was nie lada zadanie. Od kosmicznych batalii opartych na fizyce Newtona po dynamiczny układ słoneczny, Terra Invicta podchodzi do każdego aspektu rozgrywki bardzo poważnie. Jeśli więc przywiązujecie wagę do naukowych szczegółów, zdecydowanie powinniście sprawdzić ten tytuł.
Już 28 marca Open Roads zabierze nas w emocjonującą podróż samochodem. A ponieważ za kierownicą siedzi Annapurna, możemy być pewni, że czeka nas nie lada przejażdżka. Open Roads pozwala nam wyruszyć wspólnie z Tess i jej matką Opal, którym głosu użyczają hollywoodzkie gwiazdy Kaitlyn Dever i Keri Russell, w podróży do wielu opuszczonych domów, by odkryć dawno skrywane rodzinne sekrety. Samo oglądanie scenerii za oknem sprawia ogromną przyjemność dzięki malowniczemu stylowi graficznemu gry, który łączy elementy 2D i 3D w naprawdę kreatywny sposób. Wewnątrz samochodu sprytny system dialogowy pozwala graczom kierować rozmową i relacją między matką a córką, która jest osią tej gry. Jeśli podobała Wam się ciepła otoczka i poruszająca fabuła gier takich jak What Remains of Edith Finch, to z pewnością będziecie chcieli sprawdzić Open Roads. A skoro o tym mowa, jakie momenty w grach Was poruszyły najbardziej? Śmiało piszcie w komentarzach. Wasza subskrypcja Game Pass odblokuje drzwi do świata podziemi już 28 marca za sprawą Diablo 4. Najnowsza odsłona tej legendarnej serii Dungeon Crawlerów pozwala graczom stworzyć własną postać, od wściekłego barbarzyńcy po potężną czarodziejkę, a następnie wypuszcza ich na rozległy, upiorny, otwarty świat, w którym napotkają setki przeciwników do pokonania i mnóstwo fajnego ekwipunku do walki z nimi. Diablo 4 to też gra typu live service, więc Blizzard stale wzbogaca jej piekielne czeluści o nowe, ekscytujące elementy. Obecny sezon pozwala nawet skonstruować własnego towarzysza, który będzie walczył u naszego boku. Hot Wheels powracają większe i lepsze niż kiedykolwiek. Właściwie to same samochodziki nadal są dość małe, ale prawie wszystko inne zostało wymaksowane w Hot Wheels Unleashed 2 Turbocharged. Jest więcej pojazdów do ścigania się i więcej miejsc do ścigania się nimi, z trasami inspirowanymi Dzikim Zachodem i podwórkami, które wzbogacają rozgrywkę o nowe podłoża. Jest też więcej sposobów na zdobycie pierwszego miejsca na podium z nowymi manewrami takimi jak double jump i lateral dash, które pomogą Wam zyskać przewagę, jeśli wiecie, jak ich użyć. Generalnie jest dokładnie tak, jak mówi tytuł. Hot Wheels Unleashed 2 bierze wszystko, co kochaliśmy w pierwszej grze i podkręca na maksa. Pierwsza odsłona jest już dostępna w Game Passie, więc możecie zaliczyć kilka okrążeń treningowych, zanim 28 marca pojawi się jej kontynuacja. 1 kwietnia posiadacze Game Passa będą mogli na własne oczy przekonać się, jak wielką ewolucję przeszła kultowa gra survivalowa ARK za sprawą Survival Ascended. Dostępna na konsolach Xbox Series X i S, PC i w chmurze, Ta wspaniała, nowa wersja gry została całkowicie przebudowana dzięki wprowadzeniu fantastycznej, nowej grafiki z dynamicznym oświetleniem i wieloma innymi przydatnymi usprawnieniami. Nie są to jednak tylko ulepszenia estetyczne. Poprawiona została też fizyka gry, co oznacza, że będziecie też mogli dostrzec poruszającą się trawę, gdy przemyka w niej jakieś stworzenie, a realistyczny sposób, w jaki budowle się przewracają, sprawia, że rozwalanie wszystkiego w drobny mak da jeszcze więcej frajdy. Jest to również idealne miejsce do doskonalenia swoich umiejętności przetrwania przed premierą Ark 2, które pojawi się w Game Passie jeszcze w tym roku. Chociaż fajnie jest szarżować na oślep z bronią w ręku, Superhot Mind Control Delete to bardziej strzelanka dla osób rozważnych. W tej innowacyjnej grze, w której wrogowie nacierają z każdej strony, a czas płynie tylko wtedy, gdy się poruszamy, wasz umysł będzie musiał pracować równie ostro jak wasze gwiazdki ninja. Jeśli dobrze zaplanujecie każdy ruch, zdołacie wystrzelać i wyciąć sobie drogę ku bezpieczeństwu. Ale jeden zły ruch i nie będziecie ani super, ani hot, bo będziecie martwi. To zupełnie inne spojrzenie na cały gatunek FPS, które pojawi się w Game Passie 2 kwietnia. W nadchodzących miesiącach w Game Passie pojawi się jeszcze więcej dużych tytułów i premierowych produkcji, więc jeśli chcecie wiedzieć o nich jako pierwsi, koniecznie zostawcie suba na kanale. Trzymajcie się!